Cześć dziewczyny! Na samym początku z całego serca muszę Wam podziękować za tak wiele subskrypcji oraz pozytywne komentarze pod moimi poprzednimi filmikami. Przed nami kolejne wyzwanie i mała niespodzianka. Już za chwilę Wasz wielki bal, Wasza studniówka. Mam nadzieję, że macie już swoje wymarzone sukienki i w tej chwili zastanawiacie się, jaki makijaż dobrać, aby był on idealnym uzupełnieniem Waszego looku. W tym filmiku zdradzę Wam kilka makijażowych trików i odpowiem na bardzo ważne pytanie. Mocne oczy czy wyraziste usta? A może i jedno, i drugie. Przede wszystkim chcę, aby makijaż podkreślił Waszą piękną, młodzieńczą urodę, a nie ją zasłonił. Dlatego nie przesadzajcie ze zbyt dużą ilością kosmetyków. Tak naprawdę to od Was zależy, na jaki makijaż się zdecydujecie. Przed Wami jest naprawdę bardzo wiele możliwości. W tym filmiku zademonstruję Wam dwa makijaże. Pierwszy makijaż będzie delikatny dla osób, które nie malują się na co dzień, ale tego dnia chcą wyglądać wyjątkowo. Drugi makijaż będzie to makijaż dla osób bardziej zdecydowanych, dla osób, które chcą podkreślić swoją charyzmę, osobowość, a także nie boją się koloru. Będzie to makijaż bardziej odważny. Zatem zaczynamy. Moim dzisiejszym gościem, moją modelką jest Justyna z kanału Juszes. Zapraszam serdecznie. Cześć Justyna.
Hej Kinga i hej wszystkim widzom Kingi. Bardzo miło mi witać na Twoim kanale.
My też się również bardzo cieszymy. Z tego, co widzę, to raczej sama wykonujesz sobie makijaże i świetnie to Tobie wychodzi.
Dziękuję.
Dziś pozwolisz, że ja Tobie wykonam makijaż, bowiem nasi widzowie potrzebują inspiracji makijażowych przed ich wielkim balem.
<laughs> Jasne, super, nie mogę się doczekać.
Czyli oddajesz się w moje ręce.
W 100%, tak.
Cieszę się bardzo. Zaczynamy! Na oczyszczoną twarz nałóż podkład. Jeśli nie masz problemów z cerą, postaraj się, aby nie był za ciężki. Szkoda by było, aby piękną młodą twarz zakryła maska. Rozprowadź go dokładnie wzdłuż linii żuchwy. Możesz użyć do tego pędzla, gąbeczki, beauty blendera albo po prostu palców. Pod oczy i na powieki nałóż korektor rozświetlający o ton jaśniejszy od podkładu. Te w cieplejszej tonacji zniwelują sińce pod oczami.
Weź teraz matowy szary cień i delikatnie podkreśl zewnętrzny kącik oraz załamanie oka. Ten prosty trik zaakcentuje Twoje oko i subtelnie je wymodeluje. Możesz użyć również beżu, brązu, to zależy tylko i wyłącznie od Ciebie, w jakich kolorach czujesz się najlepiej. Pędzelkiem rozcieraj cień do momentu, aż nie będzie widać wyrazistych granic. Na całą powiekę ruchomą nałóż jasny pastelowy róż, który rozświetli Twoje oko i będzie ono pięknie błyszczało. Następnie za pomocą eyelinera narysuj dokładnie kreskę. To już od Ciebie zależy, czy będzie ona cienka, gruba, długa, krótka, zakręcona czy prosta. Ja do tego makijażu wybrałam cienką kreskę z podkręconą jaskółką. Maluję ją od wewnętrznego kącika i wyciągam delikatnie poza kącik zewnętrzny. Namalowanie odpowiedniej kreski wymaga od Ciebie wprawy, także nie zniechęcaj się, jak Ci nie wyjdzie, tylko ćwicz, a prędzej czy później będziesz zadowolona z efektów. Satysfakcja gwarantowana. Teraz nałożę puder matujący w kompakcie. Robię to tuż przed aplikacją maskary, po to, aby drobny pyłek nie okruszył się na wytuszowanych rzęsach i nie przykrył ich intensywnego koloru. A teraz gwóźdź programu, maskara, która otworzy Ci oczy i staną się one, jak to mówi Joanna, hypnotizing. Użyję czarnej maskary i dokładnie szczoteczką wyczeszę rzęsy. Jeśli odbije Ci się na powiekach, nie przejmuj się tym zupełnie. Wystarczy, że chwilę odczekasz, aż tusz zaschnie i suchym patyczkiem kosmetycznym zdejmiesz ślad tuszu ze skóry. Jasną kredkę o kremowej konsystencji nałóż na linię mokrą oka. Ten prosty zabieg powiększy Ci oczy i twarz będzie wyglądać na bardziej wypoczętą. Po czym pomaluj dolne rzęsy. Odcień brwi trzeba dostosować do koloru włosów. Blondynki nie powinny przyciemniać ich zbyt mocno, bo nie będzie to dobrze wyglądało. A jeśli już musisz je przyciemnić, rób to z głową.
Na policzki użyj bronzera, aby wymodelować subtelnie twarz oraz różu z drobinkami. Policzki będą wyglądać promiennie i bardzo dziewczęco. Jasny róż rozświetli ten makijaż i podkreśli Waszą młodość. Na usta nałóż błyszczyk w pięknym różowym kolorze. Usta będą wyglądać bardzo apetycznie, a błysk doda im optycznie objętości i gwarantuje Ci, że nikt nie będzie mógł oderwać od nich oczu. Pamiętaj, że lepiej jest mieć go zawsze przy sobie, bo nigdy nie wiadomo, kiedy się zmyje. Nasz pierwszy look jest już gotowy. Makijaż ten świetnie pasuje do kobiecej sukienki z dziewczęcymi dodatkami. Podkreśli Wasze atuty i nie zdominuje kreacji, która jest bardzo ważna w tym dniu. Pamiętajcie, że czasem mniej znaczy więcej. Przejdę teraz do mocniejszej wersji tego makijażu. Weź ciemniejszy szary cień i podkreśl dolną powiekę oka, koncentrując się głównie na zewnętrznym kąciku.
Do you believe that time will treat us well? Do you believe I could never tell? What if it's all in
Weź teraz pogrubiającą maskarę i dokładnie je wytuszuj.
a thing? Have I gone insane? Or was it all part of your game?
Pod kości policzkowe nałóż bronzer i wymodeluj policzki. Doda to charakteru, a także wyszczupli Twoją twarz. Jeżeli masz z tym trudności, zapraszam Cię na film o konturowaniu twarzy.
Do you believe
Jak już przeschną górne rzęsy, wytuszuj też dolne. Stwórz hollywoodzki efekt.
Do you believe that I'll still be your friend? Did I ever do
Jeśli chcesz, doklej sztuczne rzęsy. To jest sposób, żeby Twoje oczy wyglądały jak z czerwonego dywanu. Będą hipnotyzować każdego faceta, a już na pewno koleżanki będą Ci ich zazdrościć. Któż nie marzy o pięknych rzęsach, długich rzęsach w tak wyjątkowy wieczór, które przyciągną uwagę po prostu każdego.
Again? Would you do it
Jeśli chcesz, żeby szminka trzymała się dłużej na usta, obrysuj je konturówką w tym samym lub zbliżonym kolorze. Za jej pomocą możesz również wyrównać ich kształt i doprowadzić do perfekcji. Juszes ma piękne usta. A teraz użyję szminki w najmodniejszym śliwkowo-karminowym kolorze tego sezonu. Usta w ciemnym kolorze dobrze kontrastują z jasną cerą. Jeśli już zdecydujesz się na mocny kolor, z wielką starannością pomaluj swoje usta. Nic bardziej pewnego, że zrobią one wielką furorę na imprezie.
Do you believe that time will treat us well? Do you believe I could never tell?
Bardzo wyrazisty, ale łatwy do zrobienia look doda twarzy charakteru. Jest doskonałym uzupełnieniem minimalistycznej sukienki i odgrywa znaczącą rolę całej stylizacji. Może dlatego uwielbiają go dziewczyny o słodkich i niewinnych buziach. W kilkanaście minut zmieni Twój wygląd i być może pokaże Twoje drugie oblicze. Co Ty na to? Jak Wam się podoba efekt? Pamiętajcie, że o każdy makijaż należy odpowiednio zadbać. Warto mieć przy sobie bibułki matujące albo chociaż chusteczki higieniczne, które po wielogodzinnych tańcach zbiorą nadmiar sebum z twarzy. Spakuj też do torebki puder matujący, najlepiej w kompakcie. Zdecydowanie ułatwi to aplikację pudru na twarz. A osoby, które zdecydowały się na wyraziste usta, powinny co jakiś czas podchodzić do lusterka i poprawiać pomadką usta, tak aby wyglądały one zawsze perfekcyjnie. Abym zapomniała, dbajcie o swoje makijaże i nie ocierajcie się o nic albo o nikogo. To Wam zagwarantuje, że makijaż będzie wyglądał perfekcyjnie do białego rana. Koniecznie zdradźcie mi, jakie były Wasze makijaże studniówkowe, co było hitem, a co kitem tego wieczoru. Subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia!